Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na vloga. Dawno nie było. Pewnie zauważyliście, że na moim kanale ostatnio pojawia się trochę mniej filmów jak zazwyczaj. Powody są dwa. Pierwszy z nich to oczywiście mniejsza ilość premier, bo te miały miejsce w ostatnim kwartale 2020 roku. Z tego powodu akurat się cieszę, bo naprawdę końcówka 2020 dała mi ostro w dupę. Byłem mocno przemęczony. Także, sorry, przełożę kamerkę do drugiej ręki. Także akurat fajnie troszeczkę sobie odpocząć. A drugi powód to, jak pewnie wiecie, Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, no i zaczęły się jazdy z wysyłkami. Niektóre paczki czekają bardzo długo na tej strefie celnej, nie mogą wyjechać do klienta. Ostatnio nawet miałem telefon, jak i maila od FedExa, żebym potwierdził wartość przesyłki, bo jeżeli przekroczy ta wartość paczki 130 funtów, to wtedy płacimy opłatę celną plus podatek 20 chyba 3% czy 20%, już nie pamiętam. Także są no niezłe jaja. Sporo paczek czeka właśnie na to, żeby do mnie przyjechało. Między innymi obudowa, którą wielu z Was prosiło, czyli Silentium PC Ventum V4 TG bez RGB, taką akurat poprosiłem, żeby wysłali. Będzie też trochę kulerów. O właśnie, będzie Arctic Cooling Freezer 2 240, bo też bardzo często o to prosiliście, natomiast będzie to sample sklepowy, a nie sample prasowy. Także Arctic będzie, jak mówię, 240 chyba najbardziej popularny rozmiar, tak mi się wydaje, największa ilość obudów takie chłodzenia pomieści. Pokażę Wam za chwilkę też, jakie nowości do mnie przyjechały, bo to nie jest tak, że w ogóle nic do mnie nie przyjeżdża. Generalnie z Polski największy jest problem z wysyłkami, o, tak powiem. Także mam nową płytkę Z590, będę robił też testy, to chyba raczej na kanał XCOM z kolorami IO, ale to też za chwilkę Wam pokażę, o co chodzi. I będę też budował, to też Wam od razu powiem, kompa na aukcję. Nie wiem, czy śledziliście mój fanpage na Facebooku, ale tam umieszczałem właśnie linka do takiej zbiórki pomocy dla mojego znajomego, zresztą członka ekipy Black White TV, który ma mukowiscydozę. No jest jakiś lek, który może mu naprawdę o wiele ułatwić życie. Cholernie drogi, chyba kosztuje 120 tysięcy złotych. Także ja tam oczywiście swoją cegiełkę już wpłaciłem, jak najbardziej. Zachęcam Was, jeżeli macie taką ochotę i możecie wpłacić jakąś nawet symboliczną złotówkę, to każdy grosz się liczy. Także będę robił kompa dość wypasionego z Intelem 10700K na płytce Z490 Aorusa akurat. Do tego będzie 16 GB RAMu od Team Groupa, to nawet gdzieś tam mam, to Wam później pokażę. Dysk SSD oczywiście RTX 3070, też od Aorusa. Pozostałe rzeczy od Be Quieta, obudowa, chłodzenie IO, jak i również zasilacz, także komputer za grubo ponad 10 tysięcy. No i to będzie wystawione od złotówki do wylicytowania. Za ile się wylicytuje, tyle wylicytuje. No i ta kasa później pójdzie właśnie na wsparcie dla mojego znajomego. Dobra, teraz pozwólcie, że pokażę Wam, jakie perełki do mnie przyjechały na testy. Najpierw pokażę Wam płytę, która już jest posadzona na testbenchu. Nie mam na niej oczywiście jeszcze Intela 11 generacji, bo nie było ich premiery, także testuję w chwili obecnej Intela 10700K, a płytka jest to ROG Maximus 13 Hero, czyli produkt od Asusa. Konkretna sekcja 16-fazowa, Bardzo dobrze chłodzona, pasywnie. Podświetlenie RGB, rzecz jasna tutaj na tej osłonie wyjść tylnych na płycie, no i oczywiście podświetlane logo ROG. Testów nie będę teraz robił na 10. generacji Intela, nie ma sensu moim zdaniem, także jak przyjedzie do mnie już procesor 11. generacji, nie wiem kiedy to nastąpi, bo nie mam pojęcia kiedy ta premiera będzie, no to wtedy dopiero zrobię testy i płyty, i samego procesora. Sprawdzimy sobie, jak wyglądają temperatury sekcji zasilania i rozkład elementów na samej płycie. Także mam co robić, jak widać, no ale jak mówię, filmu na razie z tego akurat nie będę puszczał w najbliższym czasie. A jeszcze taka ciekawostka, nie miałem pojęcia, że na kartach RTX Founders Edition, przynajmniej na 3080, bo taka karta tutaj się znajduje, jest podświetlenie RGB. Byłem przekonany, że to są tutaj tylko diody, które świecą się w kolorze białym. A tutaj proszę bardzo, mamy dokładnie takie same barwy jak na płycie głównej. Zobaczcie teraz tutaj na soft dołączony do płyty, czyli Aura Sync, no dokładnie to jest Armory Crate, ale mam odpaloną zakładkę Aura Sync. No i tutaj płyta może ustawić sobie również podświetlenie nie tylko dla samej siebie, ale dla karty graficznej, dla pamięci, no i jeszcze ewentualnie jakichś tam pasków z podświetleniem RGB. Od kilku miesięcy leży u mnie i czeka na testy zasilacz Chieftec'a Polaris. Jaka to jest moc dokładnie? Bo są trzy dostępne. 750. No ale niestety nie mogę zrobić testów tego zasilacza, bo jak wiecie pewnie z mojego poprzedniego vloga padł mi tester. Jest jakaś tam poważna usterka, trzeba to ogarnąć. Nie mam pojęcia nawet jeszcze, ile to będzie kosztowało. Myślałem o tym, żeby zakupić sobie tester Sunmoona, taki profesjonalny. No ale jak usłyszałem cenę 25 tysięcy, bo do tego jeszcze potrzebny UPS jest taki konkretny, no to wymiękłem i odpuściłem, bo po prostu no nie mam takiej gotówy teraz, żeby przeznaczyć to na tester do zasilaczy. 750, jak widzę, tutaj mamy 62 A, 62,5 A na 12, po 22 A na 3,5 V. Obciążony 120 W. Także sam ciekawy jestem tego zasilacza, dawno Chieftec'a nie miałem, a powiem tylko, że pierwszym z moich takich markowych, można powiedzieć, zasilaczy w prywatnym komputerze lat temu kilkanaście właśnie był Chieftec. Nie pamiętam modelu dokładnego, ale to był Chieftec. Później nie miałem styczności z tymi zasilaczami, także jak tylko tester do mnie przyjedzie, czy też może ogarnę jakiś inny, zobaczę, bo też się nad tym zastanawiam, no ale na pewno nie na Sunmoona, no to z tymi testami do Was wrócę. Taka ciekawostka tylko, Adata wysłała mi, proszę bardzo, przewody, przedłużki z podświetleniem RGB do karty graficznej i do, znaczy nie do A, i 24 pin. Tutaj nie wiem, jakie mamy końcówki, czy 2 razy 8, a tak, 2 razy 8 pin. Folia jeszcze jest zapakowana, to się odbija. Nie będę oczywiście robił testów tego. Być może kiedyś, nie wiem, na święta może jakiś znowu złożę komputer, choinkę. No i coś tam Wam pokażę, ale generalnie tak jak mówię, tylko i wyłącznie ciekawostka. Tutaj jest kompatybilne to z Aura Sync, z Gigabyte'em, czyli z Fusion RGB, z MSI Mystic Light, no i z ASRockiem, czyli wszystkie dostępne praktycznie płyty na rynku. Także taka ciekawostka. A tutaj Nie wiem, czy o tym Wam mówiłem, znaczy o tych pamięciach Wam kiedyś mówiłem wcześniej, ale pokazywałem je na pewno w jakimś teście Ryzena 5000. Memki od Adaty, czyli dokładnie od XPG, to też jest XPG, znaczy XPG to jest oczywiście marka Adata, każdy chyba o tym wie. Także mam tutaj 16 GB, taktowanie 4133 MHz. Nie wiem, jakie one mają opóźnienia nominalne. O, CL 19, 19, 19, jak widać. Natomiast są to pamięci, które podobno się zarąbiście kręcą i ja na przykład na Ryzenach, no wiadomo, tam ciężko uzyskać taktowanie 4000 na płytach głównych i na Ryzenach, ale udało mi się ustawić je na 3800 MHz CL 14, 14, 14. Także zapowiada się nieźle. No i mam plany zrobić właśnie testy tych pamięci na platformie Intela oczywiście, zobaczyć, ile można z nich wycisnąć. Być może uda się przebić tą magiczną barierę 4600 MHz, którą do tej pory uzyskałem tylko na jednych pamięciach G-Skilla, także zobaczymy. Wprawdzie te <laughs> pamięci nie mają praktycznie radiatora, to jest większość RGB, a na radiatora w ogóle praktycznie nie ma, bo tutaj ta blaszka, a może ja ją Wam wyjmę i pokażę, dobra? Także zobaczcie, to jest cienka blaszka, która nie pełni roli radiatora, bo naklejona jest po prostu na to tworzywo z podświetleniem RGB. Nie mam pojęcia, jak będzie wyglądała, znaczy jak będą wyglądały temperatury tych memek, to się okaże, no ale podobno, jak mówię, kręcą się nieźle i tego nie omieszkam sprawdzić. Jakiś czas temu robiłem dla Was testy chłodzenia AIO Alpha Cool Acebear 420 i przyznam szczerze, że wynikami byłem rozczarowany. Myślałem, że to chłodzenie pozamiata konkurencję ze względu na miedzianą, potężną chłodnicę 3 razy 140 mm. A stało się inaczej. Nie mówię, że to nie jest chłodzenie wydajne, no ale powinno, jak mówię, być na pierwszym miejscu bez wątpienia. Tutaj wina na 100% według mnie leży w wentylatorach. Kiedyś na coolerach Acebear Alpha Cool montował wentylatory Be Quiet Pure Wings 2, a teraz montuję jakieś swoje, które nie potrafią sobie z tym poradzić. Dlatego też wpadłem na pomysł, że, teraz się przekręcę, sprawdzę to chłodzenie, jeszcze lampę muszę przestawić, sprawdzę to chłodzenie na różnych wentylatorach, między innymi właśnie Be Quiet Pure Wings 2. Mam akurat dwie szybkości obrotowe, 1000 i 1600, ale to nie ma znaczenia, których użyję, ponieważ będę tak czy inaczej używał tego samego poziomu głośności dla wszystkich wentylatorów. Będą w zestawieniu też wentylatory Noctua, jak i Corsair ML140 oraz prywatnie kupiłem jeszcze Arctiki P14, podobno idealne właśnie na chłodnicę, czy to w coolerach AIO, czy też w customowych układach chłodzenia cieczą. No i wtedy zobaczymy, o ile faktycznie, oj, lampą zawadziłem, o ile faktycznie wydajność tego chłodzenia wzrośnie. Tutaj mam dwie rzeczy do tego kompa, który będzie wystawiony na aukcję, czyli wsparcie dla Dominika. Między innymi dysk SSD Team Group T-Force Cardea 0 Z330, pojemność 1 TB. No i pamiątki 16 GB Delta RGB, też od Team Groupa, taktowanie 3600 MHz, opóźnienia CL 18 22 22, dość wysokie.
No ale może uda mi się te timingi troszeczkę zbić. Jeszcze mam tutaj płytkę, bo płyta pójdzie z mojej kolekcji, czyli potestowa, używana może z dwa, być może trzy razy, czyli praktycznie nówka sztuka. Aorus Z490 Master. No i do tego karta, która już podobno ma do mnie wyjechać jutro, czyli też Aorus Z300, co ja mówię, Aorus RTX 3070. Także jak złożę już kompa, to zrobię z tego filmik. Dam Wam linka do tej aukcji, no i oczywiście linka do aukcji dla wsparcia dla Dominika macie w opisie tego filmu. W planach mam także wymianę biurka, na którym stoi test bench. No to, co teraz mam, to ciężko nazwać nawet biurkiem, bo to jest to blat z Ikei i cztery nóżki, do tego wygięty w banana, jak widać, a mało tego porysowany jak jasna cholera. Także zorany strasznie. Nieładnie to wygląda na przebitkach, później aż mi wstyd. Dlatego też będę zmieniał to biureczko. Będzie ono regulowane elektrycznie góra-dół, tak abym sobie przy testach mógł też stać, a nie tylko siedzieć. A uwierzcie mi, siedząc przy testach kilka godzin nie jest to przyjemne i czasem wolałbym sobie postać. Drodzy Państwo, na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się vlog podobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.